Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Oj, nosi mnie, nosi mnie po tej Austrii. Jestem w Karyntii, jestem na południu Austrii, w przepięknej Karyntii, w najbardziej e, nasłonecznionym landzie, najbardziej nasłonecznionym regionie Austrii. Co widać tutaj? <laughs> Tutaj słońce świeci przez ponad trzysta dni w roku. Oczywiście przyjechał Jacek, więc mu dolało. Całą noc lało, nad ranem też lało, teraz jeszcze kropi, ale na szczęście pogoda ma się poprawiać. Powodem mojej wizyty jest ośrodek Petzen. Ośrodek Petzen z jeszcze do niedawna najdłuższą trasą zjazdową, rowerową typu flow w Austrii. Teraz to miano ta trasa straciła. Jest tutaj także w Karyntii jeszcze dłuższa, chyba ponad trzynastokilometrowa trasa. I ja dzisiaj będę się starał tą trasą pojeździć kilka razy, zjechać, aby nagrać dla Was i opowiedzieć o swoich wrażeniach, jak się tutaj jeździ, jak to wygląda ta trasa, jak jest przygotowana i czy warto tutaj poświęcić czas, żeby przyjechać i pojeździć. E, oczywiście wcześniej poczytałem na temat e, tego miejsca, e, pooglądałem wiele filmów na YouTube, bo jest tutaj gro z naszych riderów, było tutaj, oglądało i ich wrażenia, ich odczucia z przejazdu tą trasą były bardzo, bardzo pozytywne. Stwierdzili jako profesjonaliści, więc wprost, że trasa jest tak przygotowana dobrze, że mimo że jest to trasa dedykowana dla osób, powiedzmy, początkujących i średnio zaawansowanych, to nawet osoby bardzo, bardzo do-, dobrze jeżdż-, jeżdżące bez problemu znajdą tutaj frajdę i zabawę, dlatego że można tutaj jeździć pełnym piecem. Oczywiście ja będę trzymał heble, bo, bo żadnym tam ekspertem nie jestem, a po drugie muszę myśleć o tym, żeby jeszcze wiele, wiele, wiele vlogów do Was nagrać, e, więc będę się starał wolniej troszeczkę <laughs> jechać, tak żeby dojechać na sam dół. A teraz muszę jeszcze chwileczkę poczekać, aż ten deszcz przestanie padać. Przebieram się, bo zaparkowałem tutaj obok, koło tego budynku, mojego kampera. Potem jak, jak przestanie padać, to zbieram się. Aha, jeszcze nie biorę swojego elektryka, tylko tutaj już na mnie czeka w wypożyczalni e, rower, który wezmę. Wynika to z faktu, że elektryk jest strasznie ciężki i na tych hakach tutaj w gondoli mógłby być problem. To jest to samo, co u nas w Szczyrku, że też na przykład do gondoli, do środka można wziąć elektryka, ale już z hali skrzyńskiej wyżej, na, na przykład na kopę, elektryka nam na hak nie powieszą. Tu też jest tego typu problem. Gondola jest, jest, jest troszeczkę starsza, już ma swoje lata.
Więc z- zabiorę rower tutaj z wypożyczalni. Pojadę na górę, pokażę Wam, jak to wygląda, w jaki sposób. E, po południu chcę jeszcze e, pojeździć wokół tutaj tutejszych jezior. To też Wam pokażę, bo też są bardzo fajne e, trasy przygotowane dla tych, co chcą doskonalić swoją technikę, co są na takim etapie zaawansowania jak ja, czyli początkujący. To, to tam nie będzie nic dla hardkorowców. A przepiękne tereny, mnóstwo jezior, bardzo ciepłych jezior. I tutaj Karyntię bardzo Wam polecam, jeżeli będziecie przejeżdżać, a bardzo wielu z Was przejeżdża tutaj, jadąc na przykład na północ Włoch, gdzieś na, na, do, do ośrodków wypoczynkowych nad morzem, to zatrzymajcie się tutaj, bo tu jest przepięknie. Przecież w Karyntii znajduje, tutaj jest tak inaczej. Tu jest taka ilość e, atrakcji, które warto zobaczyć. Oprócz ciepłych jezior, gór, które są przepiękne. Tutaj też, też jest lodowiec, przecież tutaj jest Mölltaler Gletscher, więc jeżeli chcia, ktoś by chciał pojeździć nawet na nartach, to jest taka możliwość. To tyle mojego gadania. Zapraszam Was oczywiście na mój Instagram, gdzie będzie cały czas relacja, ewentualnie na Facebooka, ta te, tam też jest relacja. A ja idę na chwilę do kampera, poczekam troszeczkę, aż deszcz przestanie padać. E, przebieram się i zasuwam do, do góry. Na razie trzymajcie się, cześć.